Nie możesz nim machać. Malutki. Ale jest. <laughs> Jak szybko, co?
Który rzut?
Drugi.
O,
Malutki, ale jest. O, szczypczyki potrzebne.
sztuka.
Sztuka jest. Powiem ci, że glucik, ale cieszył mnie strasznie.
<laughs>
Drugi rzut. Pyk.
Już rybka.
Siedzi. Ale się wpiął. Ci powiem tak nieładnie. E, dobra. Płyń. Zawołaj mamuśkę. Stoi jeszcze. I u Mateusza rybka jakaś. <laughs> Idź ty!
Nie, to nie.
Narobił mi tu siedzi!
Kurwa. No myślałem, że siedzi, bo takie było.
Teraz siedzi!
Ja pierdzielę.
Weź ty! Dobra, ale wstydu żeś natrzaskał. Idź, idź stąd. Teraz się, jaki czerwony się zrobił.
No bo kurczę, ja sam myślałem, że siedzi. Ja pierdzielę.
O, jeszcze byś mnie za kapotę złapał.
Kolejna bestia u Sebastiana.
Ten jakoś dziwnie uderzył, że tu dostał. W bok. Ale Mateusz przed chwilą spiął i to naprawdę spiął, a nie oszukiwał. Tylko teraz na złotą. Zmieniłem kolor. Drugi rzut. Pach, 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 ale to gdzie to, gdzie to te bydlaki? Ale zobacz, u nas chodziliśmy na kanale ze dwie godziny nic, a tutaj przyszliśmy parę rzutów,
Nic. W przeciągu paru minut.
trzy brania, tak?
No.
No trzy. Ja dwa wyjęte, u ciebie spinka przy brzegu.
Trzy. No.
Pierwszy nasz, nasz wypad taki spinningowy, więc...
No. Ale już się zaczyna podobać.
Ale już się zaczyna pod...
<laughs>
No gluty co prawda. Jeszcze mały kaliber, ale jak się zrobi ciemniej, ja założę większą blachę. Ale chociaż te gluty dobrze, że coś się dzieje.
No właśnie.
Między glutami może walnie jakiś konkretny, no nie?
No, taki na, na, na kolację.
Na kolację od razu go w łeb do siaty.
<laughs> Nie pogardziłby takim szczupaczkiem?
Siedemdziesiąteczką taką.
No.
Na kujawski.
<laughs>
To już jest ładniejszy. Ale chciałem powiedzieć, że zmienię chyba tą blachę, bo za duża. Wielki on nie jest, ale O!
Ładny.
Hehehe. Mamuśka.
Ja pierdzielę.
Ładnie. Oj, słabiutko wpięty z przodu. Tylko paczką. Siadaj mała do mej fury. Jest!
Kurczę no.
Jest! Daj matę. Ło! siedemdziesiąt pięć centymetrów. Pierwszy wymiarowy w tym roku, więc
Darujemy mu wolność.
daruję mu wolność. Ło! Chodź tutaj, Mateuszu.
Chociaż jesteśmy bardzo głodni. <laughs> Żartuję.
Nie, no pierwszy wymiarowy. Jeszcze na spining, mówię, największa moja ryba na spining.
No, gratulacje.
Posz.
Poszedł.
Dziękuję ci. A mów, o poczekaj, jeszcze tu się zawiesił w krzaku. Mówiłem tam, o poszedł. Mówiłem tamtemu, żeby przyprowadził babcię.
I przyprowadził. Może nie babcia, ale mamę. Jak się z tym czujesz?
O!
Może ja się dzisiaj jeszcze tak poczuję.
A miałem zdjąć tą blachę, bo wydawało mi się, że jest za duża. Ale już się, ale już się nie zdejmuję.
A tu zobacz, już się nie zdejmujesz. No i dobra, trzeba majtać na następne, tak?
A nie wzięliśmy kamery, telefonem nagrywamy.
Ale taki telefonik to jaka jakość teraz.
Jaka jakość, tylko nie ma stabilizacji.
No.
Jest i u bladego. Ty, czyli są tu szczupaki, no nie? Mam szczypce, czekaj. O,
Mam i ja.
większy niż poprzednie moje, ale mniejszy niż...
Niż mamuśka.
Ale ostrożnie. O. Dawaj, zrobię ci fotę na fejsa.
Taki o, bydlok.
Kucnij, bo jak ci wypadnie, to jeszcze go zabijesz. Dobra. Gratuluję.
Dzięki, dzięki.
O, no właśnie. O tym była mowa. Przed sekundą.
Pierwszy francuski szczupak na blaszkę. Idź po babcię.
W krzaki go? <laughs>
Za krzaki.
Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję.
Wierzchem go. <laughs> Nie ma pomiłuj. Ale jak ładnie się zapiął, co?
No.
I na algę jedyneczkę. Na jedyne... O, ten to maluśki. Chcesz szczypczyki?
Nie dam.
Ale ryba!
Ale...
Dawaj go zaraz, no. No, no, no widzisz. Zdążyłem. Płyń. I co tam, kolego, jak dzisiaj nastawienie?
Tak samo jak i zawsze. Cze...
Dzisiaj znowu nagrywamy telefonem, bo jednak tak yy, wygodnie jest z, na spining telefonem.
No.
Ja zaczynam też od algi.
Ja też algę, tylko ja mniejszą, jedyneczkę.
No, alga wczoraj <laughs> robiła robotę, ale ja,
Najwięcej, najwięcej brań na algę było.
ale ja będę później próbował i gumą, bo wie, wieczorem miałem dwa pobicia wczoraj na gumę, więc zobaczymy.
Trzy.
Więc zobaczymy dzisiaj. Łowiliśmy dzisiaj w dzień trochę na spławik
I na tego. Na karpiszona z wierzchu. Jeden był, ale co z tego ja?
z, po, z powierzchni, no a nie z wierzchu.
To z powierzchni.
<laughs> Idziemy rzucać. Wiatr się zerwał i tam idzie mega zmiana pogody. Zobaczcie, jak tam czarno. I to dosyć, ba, dosyć, bardzo szybko się z, zbliża w naszą stronę. Ogólnie jak spinningisto.
Nie będę mówił brzydko. Nie za ciekawie. Ale nie poddajemy się. Walczymy dalej. Może przed tą burzą jeszcze jakiegoś trafi. Jest ryba.
Zdziwiony sandacz.
Ale jak uderzył, co? Tro...
Delikatne branie było.
Trochę, trochę wyblakły.
Nie wypuszczam go.
Na patelnię.
Ale nie śmierdzi jeszcze. Już mu się umarło?
Halo, kolego. <laughs> Co z tobą?
Już nie żyje? Ty, ale jak my dzisiaj rano łowiliśmy i on płynął wierzchem, no nie?
To jeszcze był?
To jeszcze był do zjedzenia, a teraz już nie, bo nawet skrzela ma białe, a miał czerwone, jeszcze ci mówiłem, no nie?
No. Taki ładny sandaczyk, a mógł nam jebnąć.
Jebnął. <laughs> No mówię ci, że on mi walił dwa razy w gumę i Mateusz go wy wyciachał. Glucik, bo glucik, no ale jest w końcu, bo nic się nie działo dzisiaj.
No.
Ale dwa razy mi... Co ty się go boisz? Dwa razy on mi uderzył w gumę.
<laughs>
Ja założyłem blachę, bo mówię...
I mówię, idę tutaj rzucę.
Dobra, dawaj go. No.
Ale jest.
A już miałem, myśleliśmy, że będzie bez ryby, no nie?
No.
To mi on tu przy brzegu on walił.
No, no tutaj z tych krzaków wyszło.
Tak, no to ten sam, ten sam, co mi uderzał w gumę. <laughs> Gratuluję.
Dzięki, dzięki.
Zwijamy wrotki. <laughs> Ten...
Kończymy, kończymy nasz połów dzisiejszy. Na, dzisiaj najbardziej skuteczniejsza przynęta, o proszę.
Ja miałem dwa pobicia i ty miałeś jedno.
Jedno.
Ogólnie to, słuchajcie, napiszcie nam w komentarzach, jakie polecacie przynęty na spining. My dopiero zaczynamy. <laughs> Co ty tak gapisz na mnie? My dopiero zaczynamy ze spinningiem, ale chyba, chyba się przyjmie, no nie?
Nie na ciebie, tylko to jakoś...
Bo fajnie udało się połowić.
No. Fajnie, fajnie.
Nieduże, bo nieduże. Napiszcie w komentarzu, co nam polecacie na spining, jakieś rady dla początkujących spinningistów.
O, właśnie.
No, jak zwijać szybko, wolno, nie wiem, bo my zwijamy.
Dzisiaj, <laughs> dzisiaj widzieliśmy takiego faceta, który naprawdę bardzo szybko zwijał. Człowiek
Nie no, ten to chyba bolenie łowił, bo tak, tak to się bolenie łowi, z tego co wiem.
albo przed burzą, aby jak najwięcej.
Tak, bo my doszliśmy do wniosku, że on tak szybko zwija, bo chce przed burzą.
<laughs> O.
Zobaczcie, jak ciemno się zrobiło.
Ciemno, no. Wiatr zaczął wiać.
Tak, wiatr wieje.
Nieprzyjemnie.
Nagrywamy telefonem to wszystko, ale mam nadzieję, że wyszło jakoś. I tyle z naszej wyprawy spinningowej. Więc jeszcze raz, napiszcie w komentarzu, co wam się sprawdza, co powinniśmy mieć w pudełku. I, i do następnego.
Do jutra. <laughs>
Do jutra.